Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na ostatnim dniu Mistrzostw Polski Juniorów w piłce siatkowej. Dziś przed nami spotkania o trzecie oraz o pierwsze miejsce. Moim gościem jest ikona tego sportu w Polsce, pan Ireneusz Mazur.
Obraz czy ikona?
Ikona.
No, żart. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Miło mi, że mam okazję i przyjemność oglądać finały Mistrzostw Polski Juniorów. To troszkę czasu minęło, od kiedy się zajmowałem profesjonalnie w tym dziedzinie. Teraz myślę, że również tak bardziej organizacyjnie będę miał kontakt.
Panie Ireneuszu, był pan obecny wczoraj na wszystkich spotkaniach. Jak oceni pan poziom, który wczoraj miał miejsce?
Poziom sportowy jest na pewno ciekawy, a szczególnie jeśli chodzi o walkę, jaka towarzyszy w tych meczach. Dużo gry, dużo emocji, dużo postaci, które gdzieś się tutaj pokazują.
Trochę chyba brakuje tego klimatu, bo gramy bez kibiców, trochę taka nowa rzeczywistość w siatkówce nastała.
No tak, no ale już nie chcę narzekać na to, co jest, bo wiemy doskonale i dotyka to całą Europę, cały świat i wiele dyscyplin, także cieszę się bardzo, że w ogóle odbywają się te mistrzostwa, bo pokazuje, że warto. Mówię o poziomie sportowym, o emocjach, jakie towarzyszą. Mamy środki techniczne przekazu, wiemy, że oglądają również kibice i zainteresowani, także to nie jest tylko tak, że robimy to dla siebie, że te mistrzostwa są dla siebie. Duże doznania i wiele przyjemności z oglądania siatkówki.
Trenerze, skończyliśmy na podsumowaniu takim mini wczorajszego dnia. Który mecz podobał się trenerowi najbardziej?
Każdy z tych meczów miał swoją dramaturgię i każdy jakby swoją historię, dlatego z przyjemnością każdy mecz oglądałem. No na pewno już same mecze, które decydowały o tym, kto będzie grał w finale, te mecze miały najwięcej emocji, no i najwięcej takich indywidualności, które decydują o tym, jak ta siatkówka młodzieżowa funkcjonuje.
Pan jest trenerem, więc doskonale pewnie wie, że szkoleniowcy wszystkich drużyn stanęli przed bardzo trudnym zadaniem, żeby przygotować drużyny w tak krótkim czasie do turnieju w zasadzie wieńczącego ten okres juniorski.
Sytuacja jest bardzo trudna, rzeczywistość mamy bardzo trudną, w związku z tym na okoliczność takich wydarzeń raczej nie jesteśmy szkoleni. Tutaj każdy z trenerów, każdy indywidualnie musiał znaleźć swoje rozwiązanie, bo metody są zbliżone, czas, okres pracy jest bardzo podobny, natomiast jak znaleźć rozwiązanie w tak trudnych sytuacjach, no to już intuicja, to już Jakby doświadczenie takie, czy też tak zwany nos trenerski często decyduje. Jak się okazuje, jak patrzymy na to, co było na boisku, to tutaj akurat można by powiedzieć tak, że no nie widać, aby te problemy jakoś dotykały tych zespołów czy trenerów, bo zespoły są naprawdę nieźle, czy dobrze, czy momentami bardzo dobrze przygotowane. W związku z tym ta ambicja i profesjonalizm szkoleniowców na pewno ma tutaj ogromny wpływ na to, co się dzieje.
Przejdźmy już do tego, co będzie miało miejsce za chwilę, czyli tych meczu o trzecie miejsce i o pierwsze. Jak podchodzi się do takich spotkań o tak dużą stawkę? No bo wiadomo, że w głowie buzują emocje, dodatkowo dochodzi zmęczenie.
Tak, to jest ostatni dzień gry, w związku z tym na pewno zmęczenie jest ogromne samych zawodników, ale też i tak zwane zmęczenie psychiczne, bo często są to zespoły, tak jak dzisiaj, są to zespoły, które przegrały walkę o finał. W związku z tym gdzieś borykają się ten pierwszy mecz o trzecie miejsce. W związku z tym no, gdzieś trzeba wykonać tą pracę w sferze psychicznej, mentalnej i jednocześnie spowodować, że ci młodzi chłopcy będą na nowo z taką świeżością i energią po tylu dniach grania znowuż stawać na boisku. Ja myślę, że tych problemów jeszcze jest więcej niż mówię, ale jest to niezwykle trudne, bo ci zawodnicy, którzy wygrali i będą grali o pierwsze miejsce, no to już ich napędza ta adrenalina i oni doskonale zdają sobie sprawę z tego, że już mają medal. Srebrny czy złoty, ale mają medal. Natomiast o brązowy trzeba naprawdę walczyć.
W drużynie AZS-u Częstochowa jest dość nieciekawa sytuacja, no bo wczoraj skończyli mecz około godziny 22, w hotelu zameldowali się przed 23, mamy godzinę 10, oni ponownie wychodzą na boisko. To niejako determinuje chyba Trefl Gdańsk do tego, że mają przewagę już na samym starcie.
Tak, to na pewno te 2-3 godziny wypoczynek dla każdego sportowca ma ogromne znaczenie, a dla młodzieży jeszcze więcej. Dlatego tu Częstochowa jest niezwykle trudnym położeniu, natomiast wie pan, to jest tak, że myśli się o tym dzień przed, myśli się rano, ale jak już jest rozgrzewka, jak jest gwizdek, to wtedy już zaczynają grać procesy fizjologiczne, czy te mentalne i tu już się zapomina i w którymś momencie decyduje o tym talent, decyduje taki gdzieś wewnętrzny, taka spójność z drużyny i to na ile trenerowi, ile nauczycielowi, wychowawcy uda się Zmobilizować i skupić swoich wychowanków do tego, aby przestali myśleć to, co jest, co było z tyłu, lecz starali się już tylko i wyłącznie o tym, że jest po drugiej stronie przeciwnik.
Chciałem jeszcze na koniec zapytać o ten wielki finał, bo w Mos Woli Warszawa liderem jest Bartosz Gomułka, w Jastrzębskim Węglu Michał Gierżot. Ich dyspozycja będzie bardzo ważna chyba do tego, żeby dana drużyna mogła powalczyć o zwycięstwo.
Myślę, że tych atutów w Jastrzębskim Węglu jest jeszcze więcej niż tylko Gierżot. Natomiast tak, tu będzie walka indywidualności i tu i z ogromną jakby ciekawością i z taką ze zniecierpliwieniem czekam właśnie na każdy mecz i na ten, co będzie, jest, co będzie przed nami, jak również o pierwszy, bo każdy z nich ma swoje nowe zadanie i nawet tutaj z Pawłem Woickim, który przyjechał też oglądać z ramienia kadry seniorów reprezentacji od trenera Heinena z trenerem Sebastianem Pawlikiem. Zamieniliśmy kilka zdań. To pierwsze słowo było takim jednym tchem, a jak będzie, a jak Gierżot, a jak ten, a jak Gomułka, a jak ktoś tam, jak oni będą w ogóle, jacy świetnie to się spisują. Tak, bo tak to jest i my tak oddychamy właściwie na bezdechu oglądając te mecze.
Dzięki wielkie, trenerze, oddajemy już głos do komentatorów.